Cześć, z tej strony szuszu jr i dzisiaj będziemy grać w Brawla. O w ogóle, w sumie weszłam do sklepu jeszcze przed odcinkiem, zobaczyłam, a tam darmowy megabox. Nie, weszłam sobie tutaj w sklep i z tego, co zauważyłem, no to darmowy megabox. Zapomniałem, że mam kanał na YouTubie i go otworzyłem. Zgadnijcie, co mi drapnęło. Carl i Daryl z jednej skrzynki. No więc no to <laughs> dołączajcie do klubu Pingu Pingu, najlepszy klub. No i gramy do solo Darylkiem. Sorry.
Kolega gra fajną grę,
No, co?
Tu jego kolega gra w fajną grę, ale wymagane jest PS4.
<laughs> Jak zajebał Parkipsa?
No i fajny przycisk. I mamy godzinę taką.
Co? Czemu godzinę?
No to wiadomo mama.
<laughs>
No to ja idę po...
Ja ogólnie godzinę temu miałem iść na chatę, więc wiesz. Dobra, no godzinę temu, więc no. Dobra, tutaj mamy peniska. Co? Nie wiem, bo powiedziała mi, że o 14:30, a jest tam nie wiem która, więc nie całą godzinę. Jestem najlepszy w tą grę komputerową. Jestem najlepszy. Widzieliście, co ja zrobiłem?
Idę na wędkowanie.
Taki. Kurczę, wędkowanie. Dawaj parkę psika. Zaraz naładuję ulta i ci podjadę. Penny. Dobra. No i co, i co, i co, i co, i co? No i łatwo są. No i bambiczku, no i co? Bo zadzierać ze mną? No, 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 no. Kolejnego mam ulcika. Dobra, kolejny chyba winek, znaczy winek chyba. Nie. No i teraz się wygra. Chyba Dobra, obok nas jest chyba Daryl też. Daryl nadal kopie skrzynkę, to znaczy, że jest graczem w tą grę. Dobra, to miałem trzy parki psiki. Ktoś tutaj był jeszcze chyba. O, Jessie. Tutaj będzie szła, bo ona nie może. Łatwo z bambickiem. <laughs> Tutaj, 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 tutaj. Ciu, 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 ciu. Poko, chodź się bić. Ty słabiaku, jesteś najgorszy, a to co zabiję. Jesi. Siema, Jesi. O nie, do widzenia, Jesi. Czemu się zrespiłem? Oh my god. Jestem najlepszy Darylkiem.
Ja mam świetny na świecie.
<laughs> 12 par kipsów.
Cicho.
Czemu?
Co?
Nie zesrałem się.
Nie
Co? No.
Tam w gacie. Co?
Głupi jest.
Ty mówisz, że robisz sobie gacie i marudzisz. Może nie!
A może tak?
Chłopiec nie jest głodny. A zupy pomidorowej?
YouTube VCR. Nie. Czy ty myślałeś, że mnie pokonasz, bocie?
Tak, zjadłem go!
Nawet mówię na niego bot, bo mówi na mnie, no, znaczy miał nick bot 2.
No!
Więc jest boci fanem. Pa, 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 pa. O, ale to było skillowe zagranie.
Nie!
O nie, i przez to przegram, bo teraz on nie podjedzie. Bacan. No idź po tego parę psa. Jaki sła... O. YouTube VCR. Nie zabijaj mnie. Dlaczego?
<clears throat> Tutaj mamy Ricocheta, którego zabijemy.
To my łowimy ryby.
Podniszczy parki psa, a ja go zniszczę. Prra! Łatwo!
Cicho, bo muszę łowić ryby.
Dobra, to nie mów do mnie cicho. I takim odgłosem. Co to odwalasz? Ma Spajki, którego oczywiście zabiję. Zabrał mi parę cubes jeszcze. Bocisław. Dobra, 7, 200k. Łatwo. Znaczy 7. 700, 200. No, Shelly, chodź się bić. Znaczy... Myślałem, że ona mnie zabije. Normalnie bym poszedł i bym on nie zginął, ale oczywiście jestem taki głupi i źle. Ała! Mi się cisnął. Au, kurde. O, dobra, Barley, już po tobie. Ra, ra, ra. Wreszcie kolejny chłop, który jest niemądry, bo woli uciekać, skoro wiedział, jak zginie, by mógł mi tylko utrudnić grę i wziąć Power Cubesa. A i tak go nie wziął. Tak mu zabiorę. Hopę. Ty masz 2, ja mam 6. Nie masz żadnych szans ze mną. <laughs> Nawet nie uderzyła. <laughs> No chodź po tego Power Cubesa, Karl. Sprawdź jeszcze, czy nikogo nie ma. No dobra, upewniłeś się. Prrr. Co? To tak słychać. Na serio, na serio. Dawaj, dawaj, zabij mnie, zabij mnie. Nie, lapsa. <laughs> Na jednego hita. No, znaczy, jakby on strzela dwoma strzałami, to ja jednym strzałem już go rozwaliłem. Chłop ogarnia. Chociaż, że jest... Tu. Prr, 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 prr. A ja zginę, czy on zginie?
Nie wiem. Może się
Ja! Dunia!
Cicho, nie lubię.
Co?
Nie lubię tego.
A ja lubię.
A, zesraj się!
Sam się zesraj. Daj mi coś słodkiego.
Zostaw ten karton. No nie, zapłaci.
To daj mi coś słodkiego.
Nie.
Czemu?
Ty zawsze skąpisz o słodkie.
<laughs> A ty? Jak jesteś u mnie. Ej, dawaj, daj mi coś słodkiego.
Nieprawda?
No nie, wcale. No masz mi dać, a jak nie, to jestem ślepa. Grożę ci.
Dobra, tutaj tego Rico sobie podjedziemy. Mały bobek, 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 bobek. Daj Kacper, no.
Co?
No to gówno. <laughs> No coś słodkiego daj.
Ty mi nie dałeś.
Co?
Ty mi nie dałeś.
No a kiedy?
Chyba uciekł.
No to tak to mogłeś po prostu. O! To fajnie. Dzisiaj 3 postacie w 5 minut. Polecam. Kolejna. Niedobra. W sumie Karlem sobie zagramy. Czekaj. A nie. No Kacper, no. <laughs> No daj mi.
Nie zesrał.
No poratuj piątakiem żugla. Sam się nie zesraj. Uważaj, bo zaraz popuścisz. <laughs> Jak ja lubię cię denerwować. No daj.
Uuu, ale fajna ryba. Uuu, 2 kilo.
<laughs>
Fajna
A ja, Dudida. Tak. Prrr, prrr. Nienawidzę tej gry. Dlatego.
Nienawidzę tej gry. O nie, to ładnie.
A nie! No daj mi.
O, leci.
No daj mi coś słodkiego. No poratuj piątakiem żul. No Kacper, no daj. <laughs> Co ty grasz? A zrobiła ci się ta aktualizacja w Fortnite?
Nie. Nie. A przecież mi się nie zrobi, gościu, bo nie mam miejsca.
Jesse kontra Jesse. No to weź skasuj coś.
Nie będę kasował gier, głupie.
Ale Fortnite lepszy.
To już wolę usunąć tego Fortnite'a.
Fortnite najlepszy. Fortnite życiem. Nie strefa. To daj mi banana. <laughs> Albo daj mi zagrać w Apexa później. Dobra.
Ja łowię ryby.
Co mnie obchodzą twoje rybki? Ty łowisz tutaj chyba z 15 minut i nic nie wyłowiło. Tak samo jak w Fortnite łowisz rybki.
Czy?
Tak samo jak w Fortnite robisz rybki, powiedziałem. Co ty usłyszałeś? O, jaki bober? Damian, chodź się bić na gołe klaty. Ha, łatwo, bambik na pimpku.
Złowiłem dwie ryby, ale też łowienie ryb.
Ja! Dudida.
Ale te ryby mają 5 kilo.
Ile?
Dwie ryby mają 5 kilo.
Ale za ile? Myślę, że to mnie obchodzi jakaś gra. Co? Kacpi 15?
Czego?
A czego, tato, dlaczego? Kapi 5. Aha, to nie umiem czytać. Kacpi, niestety, ale giniesz! Bambiczku na pimpku.
Dlaczego tak do mnie mówisz?
Nie mówię do ciebie, tylko do jakiegoś... Jak oni? Co to był za przeciwnik? Dobra, już nie pamiętam. Dobra, otworzymy sobie chesta. Tu, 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 tu. W sumie zagramy Poco, którym nienawidzę grać. Patrz, i pierwsza gierka winek. Jak będę miał powyżej 5 power cubesów, to jestem dobry spoko. Bardzo dużo HP mam tak ogólnie. I bardzo dobrego neta. Co? Bije tylko po 660.
Co ty myślisz, że tylko dużo wie?
No na pierwszym levelu myślałem, że
1000 na pewno nie.
1000 Poco! 1000 Poco to nawet nie bije... Nie wiem.
W 10.
Jest tylko 10. moc największa, a ty mówisz 50.
Powiedziałem 10.
Jest 50. Dobra, zginę. Tak.
10.
Nie!
Powiedziałem 10. Borówka jajowata.
To jesteś borówka jajowata. Borówka jajowata, ja, dulida.
Umiesz tylko... To znaczyło, nie masz przyjaciół, bo tylko umiesz obrażać, siema.
Ty umiesz tylko... A nie.
Ale się wyjebałem.
Ty... Dobry człowieku. Dziękuję, że... O, łatwo z tobą, Bambiku. Pa i kolejny winek wsiada. Tak o.
Nie no, przeskoczyć nie mógł, ale przejść przez płot nie rusza.
O, pewnie pingwin mnie ogląda. O, tutaj Jessie. 10 perkipsów Poco. A myślałem, że będę miał co najmniej 5. Pozdrawiam. Dobra.
O, piękny strzał!
No, loguję się 5 lat. O. A jednak nie. Siema, byki.
Skóra, ja się miał to przygotować.
Mam na głodę, więc nie chcę tego.
Ej, zauważyłem jakiegoś typka. Słyszałem go.
Nie patrzcie na moją tapetę. Nie, nie, nie patrzcie na moją tapetę. Dobra. Co, on jeszcze nie wyszedł? Jakiś bambik na pimpku. No czemu gramy to? O, pingwin gra. <laughs> Mój prestiżowy Artur Pedał. Mojego brata nikt. Poglądamy. A czemu ona... O, dobra, wreszcie puściło. Poglądamy mojego brata jak kozacko koksi. On już teraz chyba wraca do domu, dobra.
On kim jest?
Co? Dobra, on ma cały środek dla siebie. O nie, Pamka tu jest.
Patrz, jak zrobię dzika.
Jakiego dzika. To go już zaproszę. No Jezu, czemu on takie lagi? Dobra, to będzie na tyle w tym odcinku. I cześć. Pa!